Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w odcineczku, w którym dzisiaj zdrapię dla Was zdrapeczki, jakie przesłała mi Marysia, nasza Mery. Kochana, bardzo Ci dziękuję za te krzyżóweczki. Mam nadzieję, że będą wygrane i będę mogła się tymi kokosami z Tobą podzielić, ale nawet jeśli nie będą one wygrane, no to nic się nie dzieje, a mi jest <laughs> bardzo miło, że pomyślałaś również o mnie przy okazji tych urodzin Dawidka, bo właśnie te krzyżóweczki od Marysi dla mnie znajdowały się w paczce dla Dawidka, w paczce urodzinowej od Marysi, także serdecznie Was zapraszam na kanał Dawida, byście zobaczyli, co mu tam nasza Mery przesłała. A ja, kochani, przechodzę tutaj już do takiej fajnej części, czyli właśnie do drapania. I mam tutaj numerek osiem i pięć. Bardzo fajne numerki tutaj, Marysiu, wybrałaś dla mnie, bo akurat lubię te numery. Piątka, ósemka, bardzo przyjemne numery do drapania. Nie jest to pechowa trzynastka, chociaż ze zdrapkami to teraz wiecie, jak to jest. Jaki numer by nie był, to i tak pustaków co niemiara. No i jak widzicie, napoczęłam na każdej, o, tutaj jeszcze z pracy ślady na palcach z pieczątki, a to nie chcę zbytnio zejść. <laughs> Ale mam nadzieję, że wybaczycie. No to trzeba trochę poszorować i kilka razy dłonie pomyć, żeby ten atrament z pieczątki zszedł, także będziecie musieli to niestety przeboleć. <laughs> Dobra, a ja już przechodzę do drapania i mamy literkę A na dzień dobry, no fajnie. Moje inicjały E G, no i literka A, no lepiej być nie może. <laughs> No oczywiście, że może, mogą być wygrane, to będzie zawsze lepiej. A na razie żadnych słów tutaj się nie potworzyło, nie utworzyły się żadne słowa, o tak, poprawnie. No i tak, tu sobie drapiemy A. Dobra. No i teraz z drugiej strony Keja. Tu mamy, tu mamy A. No i tak. O, i jeszcze tu. I tu. Okej. Dalej mamy literkę P w słowie strop. W tym stropie to się nagadałam w poprzedniej pracy. Dużo, bo taką miałam pracę bardziej techniczną na infolinii. E, z, między innymi schody strychowe, także o stropach i różnych takich kwestiach to się dużo nagadałam. Montażu i tak dalej. <laughs> Mm. Tu jest P.
Dobra. Dalej mamy O. Tu jest rok, strop znowu. <laughs> No taką pracę miałam właśnie w drewnie. Jak to się potocznie mówiło, ale właśnie drzwi, schody strychowe, domki ogrodowe. Bardzo szeroka oferta w ogóle, asortyment ogrodowy. Także tam naprawdę trzeba było sporo o wszystkim wiedzieć, żeby komuś tą wiedzę przekazać przez telefon techniczną, montażu i tak dalej. Od groma, od groma. <laughs> W skrócie. Tu jest L. Dalej tu mamy L. Dobra, lecimy dalej. Tu jest X. No z X-em to tam nie poszalejemy za bardzo. Tu jest dalej Z. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo dostawałam sygnały, że coś tam czasem jest nie tak z głośnością, e, mimo podgłoszenia, chociaż no czasem trzeba spróbować, czy tam się coś nie ściszyło. Ja staram się mówić bezpośrednio do, do mikrofonu, ale może coś tam czasem się zadzieje nie tak. Dobra, dalej mamy literkę S. Tu mamy S. O, utworzyło nam się słówko nos. Mm, o, jeszcze tutaj mamy S. Teraz to już tak można patrzeć po tym, co zostało. To jest troszkę łatwiej. Tu mamy, tu mamy. I tu. Ok. Kolejna literka H, której bardzo nie lubię, bo jest jej mało. No ale tutaj o dziwo się pojawiła, a z drugiej strony no też jest, nawet dwa razy. Szaleństwo. Dobra, jeszcze coś tu, o, dobra. Literka C teraz. O, coś tu zaczyna się dziać. Nos, echo. Czy coś wywalczymy? O, to jest pytanie. Dobra. A tu jeszcze jest C.
Taki dziwny jest ten aparat, bo trzeba klikać i on po prostu fokus ustawia skupienie na jakiś dany punkt i, i reszta jest rozmyta. Ja też tak co chwilę klikać, to tak za długo to schodzi. No i na koniec jest V. V nie ma. No tu e, tak, mamy nos i echo. I albo tylko tak zrobili, że, że niewiele brakowało, albo po prostu, e, o, no po prostu wiecie, dali tylko dwa słowa i nic więcej. Literka B, literka J nam zostały tutaj, no ale ich nie ma. W bonusie nie ma. No to sprawdzamy kontrolne, jakby coś było, wiecie. O. No i widzimy, że jest nic. Jest właśnie dno. <laughs> No ale się, Marysiu, w ogóle nie przejmuj tym faktem, bo my chcemy dobrze, a lotto niekoniecznie. No ale mamy jeszcze jedną ósemeczkę, może ósemeczka będzie łaskawsza i będzie szczęśliwsza. I tak, mamy tu bilans, bar, imbryk. Taki teraz imbryk, klimatyczne słowo, bo już jesień za oknem. Także i herbatki, sezon na herbatki, ciepłe, wszystko zaraz niebawem będzie można uznać za otwarty. Chociaż u mnie sezon na herbatki to jest otwarty cały czas. Bo ja po prostu naprawdę jestem taka herbatkowa. Nawet ostatnio mieliśmy okazję się spotkać z naszą widzką, z Dawidkiem, z naszą widzką Adzią W. I Adzia może potwierdzić, że ja właśnie rozpoczęłam spotkanie w restauracji od herbatki. <laughs> Tak, ja jestem herbatkowa. Bardzo. Tu mamy J, dalej mamy J. Mm, dobra. Dalej mamy U. No i szukamy. Gdzie jest U? Nie widać. Z drugiej strony patrzymy teraz. Tu mamy. Tutaj. I tu. Ok. Następnie mamy literkę L i literka L jest w bonusie. Jest tutaj. O, I to tyle. Następnie mamy tu Malaga. Ja nie lubię akurat tej czekolady Malaga. Yy, tam są jeszcze tiki-taki i kasztanki. To lubię, ale Malagi nie lubię. Nie, nie, w ogóle. I też nie lubię marcepanu, anyżu i lukrecji. Nie, to jest coś, co najbardziej nie lubię. Bardzo nie lubię. <laughs> Dobrze, i teraz literka W. W, W, W. Nie widać W. Mhm. Tylko jedno. No trochę słabo. Dobra, odkrywamy następną literkę, literka N. I tu mamy tak, bilans, nos, tu jest N, tu jest N, cent. Dobra, i druga strona. Tu się słowo otworzyło z dun. Następna literka K. Tu mamy. O, tu jest keks. Aksamit. Tu mamy K. Tu jest kain. Ok, i druga strona. Oko, jest kolejne słowo. Ale ciekawe, czy znowu tak to rolują jak w poprzedniej. Zaraz się okaże. Ja mogę mieć troszeczkę głos zachrypnięty, bo podziębiłam się, nie ukrywam. Taka ta pogoda teraz zmienna jest, że no gardło boli, kaszel, także przeziębiłam się. Bo to tak nie wiadomo teraz już jak się ubrać. Jeden dzień troszkę cieplej, jeden dzień troszkę chłodniej i to tak taka przejściowa pogoda już ku jesieni się ma. I tak byle jak. Dobra. Muszę schować ten mój palec w atramencie. Mamy M, O.
Jest słowo moc, ale to trzecie słowo to by się przydało w tej, w tej części, a nie w tej. Tutaj musi być. Dobra, patrzymy za jeszcze literką M tutaj. Mamy ją tu. I jeszcze jest tu. Dobra. I teraz z drugiej strony walczymy. Ale jakiś cień mi tu naszedł. Dobra, tu mamy M, tu mamy M. Mm. Tu jest K. I ostatnia G. Naprawdę kwestia się zaraz rozegra na tej części, bo tutaj to raczej nie ma na co liczyć. Hmm, chociaż słabą tą literę dali. <laughs> T G to takie, no nieszczególnie tutaj. O, tu jest cent, także jest sytuacja wyrównana. Dwa słowa tu, dwa słowa tu. S nie było. Słuchajcie, co by im zależało, żeby dać tak więcej chociaż tych piątaków na zachętę. Ktoś by wygrał chociaż y, zwrot, znaczy wygrał, no choćby miał ktoś zwrot, to zawsze jakoś by to i na korzyść dla nich działało. No ale nie, wolą ca- cały czas pustakami sadzić i przez to coraz więcej osób przestaje drapać. Ja już dawno mówiłam, w sumie cały czas powtarzam, że gdyby nie ten fakt, że naprawdę mam tutaj kontakt ze wspaniałymi osobami, super osoby, fajnych widzów tutaj mam, to też bym na pewno już dawno nie drapała. Zresztą ja sama nigdy nie drapałam tak, żeby poza kanałem drapać. Bardzo, bardzo rzadko. A to po prostu nagrywam dla Was. I dlatego, żeby mieć kontakt z Wami. No i tak. Tu był zdun i oko, tutaj moc i cent, moc centów. Niestety się moc centów nie posypała, chyba że coś pominęłam. Da. Także niestety nie udało się nic trafić w tych dwóch krzyżóweczkach, ale się, Marysiu, nie przejmuj, zresztą na pewno się nie przejmujesz, bo dobrze wiesz, jak to jest, sama najlepiej. A ja Ci, kochana, dziękuję jeszcze raz z całego serduszka, sprawiłaś mi naprawdę ogromną przyjemność i yy, dziękuję Ci, że o mnie pamiętałaś. Także, moi drodzy, zostawiajcie proszę łapeczki w górę dla Marysi, serduszka piękne w komentarzach i różne ładne kwiatuszki i inne fajne emotikonki. A ja się z Wami, kochani, żegnam, ślę buziaki, pa pa!